Czego się opierasz, utrzymuje się. Carl Gustav Jung. Czy zauważyłeś, jak cisza nieobecności waży ponad 1000 słów? Kiedy ktoś decyduje się odejść, nie tylko ciało odchodzi, ale także całą przestrzeń, którą wypełniła osoba. Czasem radością, czasem konfliktem, ale zawsze obecnością. Dla tych, którzy zostają, pozostaje nie tylko pamięć, ale niewygodna pustka, echo tego, co to było i co mogło być. Droga z kogoś może spowodować wewnętrzny wir, zepsuć pewności i pozostawiając uczucia odsłonięte jako nerwy na skórze. Nie ma znaczenia, czy mecz był cichy czy nagły, pożądany czy wymuszony. Zawsze pozostawia niewidzialne torby, takie jak ślady na podłodze piasku, które próbują, ale zawsze nie można usunąć. Kiedy decydujemy się opuścić czyjeś życie, coś się zepsuje. Są tacy, którzy czują się zły, rodzaj emocjonalnej samoobrony, aby nie radzić sobie z bólem. Inni zanurzają się w smutku, jakby stracili część siebie. Są też tacy, którzy udają obojętność, ale to pozorny chłód jest prawie zawsze tylko warstwą ochronną. Carl Jung mówił o maskach, których używamy, osobach, które stworzyliśmy, aby przetrwać w związkach. Osoba, która udaje, że się nie dbają, może mieć do czynienia z wewnętrznym cieniem, strach przed porzuceniem, raną odrzucenia. Prawda jest taka, że każdy czuje się inaczej, ale każdy jest w jakiś sposób dotknięty meczem. Ponieważ kiedy ktoś odchodzi, część historii kończy się, nawet jeśli rozdział jest nadal niekompletny w głowie tych, którzy zostali. Ból nieobecności jest subtelny i stały. Przejawia się w małych rzeczach, w kawy, która nie jest już udostępniana, w przesłaniu, który nie jest już, w dźwięku telefonu komórkowego, który gra i nigdy nie jest tą osobą. I to jest najbardziej ciekawe. To nie brak drugiego boli, ale miejsce, które zajął w nas. Jung wierzył, że relacje są głębokimi lustrami, które ujawniają aspekty naszej psychiki. Kiedy ktoś odchodzi, to lustro załamuje się i zmusza nas do spojrzenia na to, co było w nas. A to, co widzimy, nie zawsze jest piękne lub wygodne. Może to być samotność, niepewność, zależność emocjonalna. Ale może to być również siła, autonomia, wzrost. To zależy od tego, jak zdecydowaliśmy się radzić sobie z bólem. Czasami osoba, która odchodzi, również czuje się, nawet jeśli go nie pokazuje. Uczucie nie jest wyłącznością tych, którzy zostają. Istnieją mecze, które są tak bolesne, jak wymuszone trwałe, ponieważ opuszczenie może oznaczać rezygnację z czegoś, co nadal kochasz, ale nie jest już dobre. A to wymaga odwagi. Jung powiedział, że nie ma budzenia świadomości bez bólu. I być może ból odejścia jest dokładnie ceną ewolucji.
Ale nieobecność pozostawia ślady. Do kogo to było? Cisza, nie wiedząc, czy to zrobiło dobrze. Który został, pozostaje hałasem tęsknoty, wątpliwości, i jeśli. Ostatecznie to, co ludzie czują, kiedy odejdziesz, jest sumą wszystkiego, co dla nich miałeś dla nich. Brakuje nie tylko twojej obecności, ale rola, którą odegrałeś w ich życiu. Czy byłeś pocieszeniem? Chaos, bezpieczna przystań, rozproszenie? Mecz go nie usuwa, po prostu się przekształca. I nieuchronnie przekształca także, kto zostaje. Ponieważ każda strata uczy i tak bardzo, jak daje ból, ujawnia się również. Ujawnia, kim jesteśmy bez siebie. Ujawnia to, co naprawdę mieliśmy. Ujawnia, gdzie musimy się wyleczyć. Może dlatego w głębi duszy nikt nie idzie całkowicie, ponieważ kawałek tych, którzy odchodzą, zawsze zostają. I kawałek tych, którzy zostają, zawsze odchodzi. Kiedy zdecydujesz się odejść, część opowieści, którą zbudowali razem, jest nagle zawieszona, jak film przerwany przed wynikami. Ludzie, którzy pozostają, nie zawsze mogą zrozumieć, co się czuć. Niektórzy próbują zracjonalizować, szukając logicznych wyjaśnień czegoś, co jest w większości czysto emocjonalne. Inni tonie we wspomnieniach, próbując przeżyć chwile, których nie można już grać. Carl Jung powiedział, że nieświadomość jest jak podziemna rzeka, która biegnie pod powierzchnią świadomości. Kiedy ktoś odchodzi, ta rzeka przepełnia się, wydobywając uczucia, które były ukryte, odpowiedział przez długi czas. Nieobecność staje się lustrem tego, czego odmówiono. Strach przed byciem samotnym, uzależnieniem emocjonalnym, pragnieniem kontroli, trudności w zaakceptowaniu tego, że drugi może iść. Ciekawe jest to, że ból tych, którzy zostają, nie jest proporcjonalny do czasu żył, ale do intensywności, z jaką odczuwano ten czas. Istnieją krótkie mecze, które bolały, jakby były wieczne, i długie nieobecności ledwo wpływają. Liczy się to, jak bardzo ta obecność powiązała się z naszym istnieniem. A kiedy ten link zostanie złamany z woli drugiego, uważamy, że jedna część nas została usunięta bez znieczulenia. Ból może pojawić się w falach, czasem subtelny, czasem gwałtowny. Przychodzi o świcie w pamięci mimowolnej, przychodzi w środku dnia przy braku śmiechu. Przyjdź bez ostrzeżenia, nie prosząc o pozwolenie, ponieważ żałoba za kogoś, kto wciąż żyje, jest jednym z najbardziej zdezorientowanych, jakie możemy poczuć. I to zamieszanie zmusza nas do ponownej oceny tego, kim jesteśmy, gdy nie mamy już nikogo, kto nas już ukończył.
Jung wierzył, że wiedza na temat zerwania przechodzi przez tę chwilę pęknięcia. Kiedy ktoś odchodzi, jesteśmy nie tylko zmuszeni do radzenia sobie z brakiem drugiego, ale także z niechcianą obecnością nas samych. Cisza, która osiada, może być niewygodna, ale jest również żyzna. Właśnie w tym zaczynamy słyszeć własny głos, różnicować to, czym był drugi i co zawsze było nasze. Ten proces, choć bolesny, jest również wyzwalający, ponieważ podczas utraty kogoś jesteśmy zaproszeni na spotkanie. I to spotkanie nie zawsze jest przyjemne, ponieważ spotykamy rany, potrzeby i niepewność, które zostały zakamuflowane przez związek. Dla niektórych osób twoje odejście będzie wyzwalaczem głębokiego nurkowania we własne cienie. Spotkają uczucia, których starali się unikać, z pustkami, które wypełniliśmy, nie zdając sobie z tego sprawy. Może są na ciebie źli, może idealizują twój wizerunek, może spróbuj cię zastąpić pośpiesznie. Wszystko to jest częścią nieświadomego procesu próbowania zachowania pewnej kontroli nad sytuacją, która jest już poza zasięgiem. I głęboko, żadna z tych reakcji nie jest osobista. Mówią więcej o wewnętrznej strukturze tych, którzy pozostali, niż o decyzji o odejściu. Jung nauczył nas, że projektujemy w innych wszystko, czego nie możemy w nas rozpoznać. I tak często jesteśmy postrzegani jako złoczyńcy tylko dlatego, że jesteśmy wierni naszej prawdzie. Wpływ twojej nieobecności jest nie tylko tym, co zrobiłeś, ale zwłaszcza to, co reprezentowałeś. Byłeś symbolem czegoś, uczucia, bezpieczeństwa, rozproszenia, wsparcia. A kiedy zdecydujesz się odejść, ten symbol znika, pozostawiając tych, którzy pozostali na dryfie. Ludzie czują swoją nieobecność jako symboliczną pustkę, emocjonalną dziurę, którą należy wypełnić. I w tym ruchu jest nauka. Nie zawsze jest natychmiastowy, nie zawsze jest gładki, ale jest konieczne, ponieważ dorastanie, jak powiedział Jung, oznacza zaakceptowanie bolesnego procesu indywiduacji, ponieważ staje się tym, kim jesteś, nawet jeśli oznacza to utratę drogich części drogi. Ostatecznie twoje odejście może być początkiem cichej transformacji w życiu tych, którzy zostali. Ból może z czasem przejść do zrozumienia. Uroczenie może ustąpić miejsca przebaczeniu. Tęsknota może stać się wdzięcznością. I to nie zależy od ciebie. Zależy to od tego, jak chętny do bólu. Być może byłeś punktem wyjścia wewnętrznej podróży. Być może to lustro, które ujawniło ukryte rany. Może być niezamierzona katalizatorem dla odmiany. I to jest potężne.
Ponieważ nawet nieobecne, nadal jesteś w jakiś sposób obecny, a twoja nieobecność, bez względu na to jak bolesne, być może był to najtrudniejszy i transformujący dar, jaki możesz zaoferować. Ból, jaki często powoduje twoja nieobecność, nie jest natychmiast ujawniony. Dla niektórych osób zajmuje to dni, tygodnie do miesięcy, aby uświadomić sobie wpływ ich odejścia. Na początku być może próbują rozproszyć się, zajmować przestrzenie, wypełniać ciszę nowymi głosami, różnymi nawykami, obietnicami ponownego uruchomienia. Ale pustka, którą pozostawiłeś, nie jest łatwo wymieniona, ponieważ nie chodzi tylko o twoją fizyczną obecność, ale o wszystko, co symbolizowałeś. Carl Jung powiedział, że symbole mają władzę nad psychiką, ponieważ reprezentują coś głębszego, coś archetypowego. A ty, świadomy czy nie, odegrałeś tę symboliczną rolę w czyimś życiu. Być może była to kotwica w chaosie, odzwierciedlenie miłości, towarzystwo w ciemności. Kiedy odchodzisz, ten symbol się załamuje, a wraz z nim również wiele złudzeń. Nieobecność jest rodzajem krzywego lustra, które brutalnie pokazuje, co utrzymywało jego obecność. Czasami jest to strach przed porzuceniem. Inni zaprzeczenie sobie w zamian za utrzymanie kogoś w pobliżu. Są też tacy, którzy uważają, że ich odejście jest ulgą ukrytą pod bólem, ponieważ w głębi duszy wiedzieli, że coś już nie płynie, ale nie mieli odwagi stawić czoła. Odchodzisz, a potem stajesz się bezpiecznikiem, aby powstała prawda. Jung przypomniał nam, że wewnętrzna prawda zawsze znajduje sposób na manifestowanie się, nawet przez ból. A jego nieobecność może być w ten sposób, wymuszając wewnętrzną rekonfigurację, rekonstrukcję tego, co zostało zniszczone przez decyzję o odejściu. Dla tych, którzy zdecydowali się odejść, nie zawsze jest pewność lub pokój. Często mecz niesie winy, wątpliwości i cichą żałobę. Decyzja o odejściu, jak to konieczne, nie zwalnia serca uczucia. I wbrew powszechnemu przekonaniu, tych, którzy również cierpią. Cierpi na poddanie się, nie jest rozumiane za noszenie ciężaru pożegnania. Jung powiedział, że każdy wybór ma rezygnację, a wszystkie wyrzeczenie wymaga odwagi. A ty, wybierając odejście, wyrzekłeś się części historii, którą pisałeś z kimś innym. Być może zrobiłeś to dla przetrwania, zdrowia psychicznego, samokontroli i wszystko to jest ważne. Ale to nie oznacza, że ból cię nie dociera. Różnica polega na tym, że twój ból ma inną nazwę. Tęsknota z ulgą, wolność ze stratą, prawdą z ciszy. Ci, którzy zostają, mogą to zrozumieć. Może to zająć trochę czasu, dopóki nie rozpoznasz, że twoje odejście nie było przeciwko niej, ale na korzyść ciebie.
Że twój wybór był dla siebie z szacunkiem, poprzez wewnętrzną spójność, dla potrzeby rozwoju. Jung powiedział, że indywiduacja, ten proces stania się tym, kim jesteś, często wymaga bolesnych pęknięć, ponieważ nie możesz być całej tam, gdzie mieszkasz tylko za połowę. Być może ich nieobecność jest dokładnie impulsem, którego drugi potrzebował również do rozpoczęcia tego procesu. Ponieważ czasami tylko wtedy, gdy drugi odchodzi, zdajemy sobie sprawę, jak bardzo tracimy się, próbując go trzymać. Ostatecznie to, co ludzie czują, kiedy odejdziesz, jest bezpośrednią konsekwencją tego, kogo poszli do ciebie i jak powiązali z twoją obecnością. Nieobecność poszerza wszystko, co zostało wcześniej ignorowane. Przywiązanie, obawy, fantazje. Ale oferuje także nową przestrzeń. Przestrzeń, w której po żałobie może się narodzić zrozumienie. Przestrzeń, w której ból może stać się mądrością. Ponieważ, jak nauczał Jung, wszystko, czego nie mamy do czynienia w sobie, objawia się jako miejsce docelowe. I być może, kiedy odejdziesz, byłeś lustrem, które to ujawniło. Ból twojej nieobecności w czasie może stać się portalem. Portal w środku. Do uzdrawiania, do rekonstrukcji i dla wolności bycia w końcu całością, nawet bez ciebie. Jeśli ta treść w jakikolwiek sposób cię dotknęła, obudził refleksję lub uczucia, których możesz nawet nie wiedzieć, były w środku, podziel się w komentarz. Powiedz mi, czy kiedykolwiek żyłeś czymś takim? Czy zostawiłeś kogoś, kto zostawiłeś lub poczułeś brak kogoś odejścia? Jeśli to miało sens, ciesz się filmem, zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, aby kontynuować nurkowanie ze mną w tych głębokich tematach duszy. Podróż jest intensywna, ale nie musisz tego robić sam. Chodźmy razem.